Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest ze mną Zajączek, który jest przeszczęśliwy, że ze mną nagrywa, prawda?
Bardzo.
Już nie wspomnę, że nagrywamy kilka odcinków pod rząd i ja mało właśnie usunęłam poprzedniego odcinka. I ten już był przerażony, że będziemy musieli kolejny od nowa nagrywać. <clears throat> Ale jeżeli podoba wam się seria, zostawcie łapkę w górę.
Teraz nie działa.
Może to na Heroesach nie działa.
No możliwe.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby nic was nie ominęło. Yy, co tam jeszcze było? Komentarz.
Komentarz oraz zaproszenie.
I zapraszamy na naszego Discorda. Jeżeli ktoś z... Nie, dobra, nieważne. Właśnie teraz obczaiłam jakiego faila rąbnęłam.
No.
W poprzednim odcinku powiedziałam, że zapraszamy na Sylwestra, tak?
No.
Tak to jest, jak się nagrywa kilka odcinków na zapas.
No.
Dobra, ale z tego, co już ogarnęliśmy, ten się na mnie denerwował, że ulepsza mnie to, co trzeba.
Tak. I nie słucha się.
Ale słucham się ciebie, halo!
Nieprawda.
Prawda. I teraz z tym oto pięknym jegomościem, który się nazywa...
Aerisem.
Co?
Aeris.
Właśnie chciałam powiedzieć, który się nazywa Aeris.
Nie spiśki.
Nie ma, wypiłam.
Aśka nie
Nie, wypijam, serio.
Dobra, leć.
Lecimy do tego zamku pięknego, który znajduje się tu, o który walczyliśmy w poprzednim odcinku trzy razy.
No.
To lecimy. Ten wraca. Tutaj coś mogę wy... Coś mogę?
Wiesz co?
Czy zbierać kasę?
Zbieraj kasę.
Dobra. Ten poleciał po wodę.
A zobacz cel misji przypadkiem. Obok. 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 Tu.
Mam pięć miesięcy.
Czyli masz ostatni miesiąc. Co? Co?
Nie, nic! <laughs>
No i tego się coś kojarzyło, że ten...
Właśnie też mi się coś kojarzyło. Dobra, będziemy musieli szybko to ogarnąć.
To jest ciężka misja.
To jest bardzo ciężka misja. Ten już tam leci. Z tego co widzę. Mhm. Mhm. I dał wojsko, nie?
Mało jednostek strzelających.
Wystrzelała mnie małpa.
No. Dobra.
Musiałam, bo inaczej bym nie wystrzelała.
No tak, a czy ja coś mówię?
Nie, ale mam wrażenie, że chcesz. Dobra, i ty zostajesz tutaj w zamku i będziesz bronić. Pytanie, zamek?
Zamek. Zdecydowanie zamek.
Dobrze.
Więcej, no, więcej wiesz.
E, tutaj e, daję tych. Chociaż wait, e, najpierw wykupię tutaj wojsko. Bo tym będę leciała. A to będzie misja teraz hardcore. Hardkorowa. Za bardzo się wydarłam.
Mhm.
Więc przepraszam, jak ktoś miał, że tak powiem... <clears throat>
Ja się nie odzywam?
Dziękuję. Coś tam...
Zobacz, ile jest w tym garnizonie wojska. Ty tego nie zrobisz w pięć miesięcy. Wiesz o tym?
<clears throat> Te... <clears throat> Powiem tak, jestem tego w stu procentach, kochani, świadoma. I to bardzo. Ale powiem tak. Ja tam polecę. I ja to spróbuję zrobić, tylko nie wiem, jak to spróbuję zrobić, skoro już nawet nie mam miejsca, żeby tutaj zaparkować.
<laughs> Nie masz miejsca, żeby zaparkować?
Zaparkować, tak. Ej, ja nie mam miejsca, więc ja nie wiem, jak to zrobię, ale życzcie mi powodzenia, ja was to proszę. Jest! Jest miejsce! Jest miejsce! Tak! Tamten zamek mi zabiorą. Pewnie. Yy. Dobra, wykupię cokolwiek, żeby broniło.
Sąsiad się zajmie fajerwerkami.
Dobra. Co, weźcie ten zamek.
Dobra, bierz, bierz w ciemno. No.
Dobra, to już było w poprzednich odcinkach.
Nie, tego nie było w poprzednich odcinkach.
Było, bo już my próbowaliśmy raz. Nie wiem, czy pamiętasz. I właśnie dlatego podjęliśmy decyzję, żeby to ten.
Gdzie jest ten zamek?
<clears throat> Będzie dobrze. Damy radę! Ja w to wierzę! Gdzie ten zamek? Jak on będzie tam na końcu, to ja się strzelę. Mamy trzy, dwa tygodnie. Tydzień. Mamy tydzień! Gdzie ten... Jest dobrze. Na razie jest dobrze, ale jest coraz bardziej dramatyczniej. Czy zdążą? Czy im się uda? Czy może czasu im nie starczy?
Te pościgi, te wybuchy.
No.
Normalnie emocje jak to zbieranie porzeczek.
Nie wiem, próbuję tu. Może tutaj będzie.
Nie, tutaj nie będzie.
Nie? Czy ja postawię, że tu?
Mhm.
To musimy tak lecieć. Nie zdążymy. <laughs> Nic, Ola, nie zdążymy.
No, wiesz. Już wiem, jak się, jak się ewentualnie nazwie ten odcinek.
Jak?
Na styk. Jak, jak nam się uda.
Ej, ale mówię ci, to będzie tu!
Ale behemoty mo może się dołączą.
Kotek, został nam dzień.
Tylko nie wiem, czy gra nie liczy przypadkiem y, piątego miesiąca jako osobnego miesiąca dodatkowego. Bierz, bierz to w cholerę. Jak będziecie chcieli, to sobie przeczytajcie.
I teraz pytanie.
No. Nie, jeszcze jeden tydzień będzie. No.
Nie!
Tak blisko, a tak daleko! Rozpocząć?
A nie masz inne wyjście?
No nie.
Strzał w ptaki. Albo strzelające. Tak blisko.
Tak blisko jak ja. Nikt nie był ciebie tak blisko. Także tym miłym akcentem odcinek trwa dziesięć minut trzydzieści sekund.
No.
Na chwilę obecną. Ja włączyłam autoatak, bo to nie ma sensu. Myślę, że my tą misję przejdziemy sobie na spokojnie sami.
Albo zrezygnujemy z tej misji.
Albo zrezygnujemy z tej misji jak zwykle.
Jak, jak z G M na przykład.
Bo przyznam szczerze, ja lecę na najniższym poziomie, a ja już tak to poddaję w stu procentach, więc niech już mnie rozgromią ostatecznie. Żeby to była taka, taka wisienka na torcie, na takim fa-, na takiej fajnej creme de la creme.
Takie creme de la creme.
Także tym oto pięknym <laughs> obrazkiem przegranej ja was żegnam. Dzisiaj odcinek krótszy, ale ze względu na to, że tak blisko, a tak daleko, też mam dość, a jeszcze przynajmniej dwa odcinki do nagrania.
Już mam, już mam dość. Litości.
Spokojnie będzie inna misja, <laughs> ja tego nie przeżyję. Dlatego my tą misję myślę, że zrobimy sobie sami.
No, że po prostu.
Jak już będzie w miarę ogarnięte i tak dalej, to wtedy wrócimy do tego. A na chwilę obecną,
Dziękuję wam za oglądanie.
jeżeli seria wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, napisz nie zadziała,
A, czemu to nie działa?
komentarz, zostawcie subskrypcję i zapraszamy na naszego Discorda, gdzie był fajny Sylwester dwa odcinki temu.
No.
Także trzymajcie się gorąco i pa!
Pa.